To jest dopiero sztuka zostać świętym prezydentem. Pojechać do Stanów Zjednoczonych, spotkać się z przywódcą państwa, które jest mocarstwem, spotkać się z całym zapleczem żydostwa amerykańskiego, które będzie wymachiwało, no jesteś prezydentem, tak? A wiesz, skąd jesteś? Nawrocki? Gdzie byś dzisiaj był, gdyby nie my? A co z reparacjami tam, ustawa cztery cztery siedem? Co nam powiesz? No i te wszystkie różne, a wpędzanie Polski w wojnę na Ukrainę. My się możemy cieszyć z odwagi prezydenta, że podnosi, podnosi sprawę reparacji od Niemiec. No lepiej późno niż wcale. Rzecz jest pytanie, czy, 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 czy w ogóle w polityce istnieje coś takiego jak czysta gra. A co jeżeli to jest, yy, dlatego że prezydent kiedy, kiedy mówi o tych sprawach pierwszego września, mówi o tych reparacjach od Niemców na Westerplatte, a to Anglicy nie mają na sumieniu wpychanie Polaków w wojnę, a Żydzi nie finansowali i nie mają zamiaru finansować takich rzeczy. A co jeżeli to jest program wojenny, że tak powiem, wypchnięcia Polski? Ja nie mówię, że to nie jest czas na to. Chcę powiedzieć jedno, jak trudno jest królem być, a cóż dopiero świętym, dopiero dokazałby dopiero ten, który by na prezydenta poszedł i świętym został. No to żeby tak było, to trzeba pojechać do Stanów Zjednoczonych i nie zeszmacić się. I nie zeszmacić się. Czyli sprawę Polski mieć wyżej niż sprawy swoje osobiste. Sprawę Polski to jest sprawa Polaków, bezbożnych Polaków, materialistów Polaków, Polaków, którzy wyrzekli się faktycznie katolickiej wiary za cenę soborowych mszonek i nie chcą tych rzeczy rozpoznawać. I tych wszystkich szumowin dziennikarskich, które będą podnosiły sprawy katolickiej Polski. Na sztandarze będzie Jan Paweł, nasz wielki Jan Paweł drugi. A ja chcę jako prosty kapłan zapytać, a to papież stoi wyżej niż msza? A gdzie katolicka msza? Jak ten człowiek jako prezydent państwa chce odbudowywać państwo polskie, mając przy sobie kapelana, któremu zaserwuje nową mszę? To jest jako środek przeczyszczający, żeby mnie na wymioty wzięło? Ty byś umiał dzisiaj patrzeć, jak kapłan staje do posoborowego stoła i ma za plecami Boga? On, wojownik o sprawę polską, Nawrocki prezydent ma na to patrzeć i nic? Kopa w tyłek takiemu kapelanowi, przyprowadź mi katolickiego księdza tu. Cóż znaczy kapelan kiboli? Patrz kibiców.
Jeżeli za plecami Boga ma, nie dziw, bo nie staje do Najświętszej Ofiary, tylko do posoborowej, śmiesznej uczty. Więc zobacz, ten człowiek staje, mówię o prezydencie Nawrockim, u początku swojego, swojego, swojego jakiegoś tam władania, jeżeli by chciał iść drogą świętych. Będzie prezydentem? No to nie będzie. Może nikt takiego nie będzie chciał. Ale ważniejsza świętość, duszę swoją zbawić. I wzory świętych, świętych królów są. Daj nam Boże świętego prezydenta. Daj Panie Boże Polsce świętego prezydenta, choćby krótko miał być, choćby krótko miał być i życie tragicznie skończyć. Ale nie, żeby ogłupiać Polaków, żeby Polacy dalej się dawali ogłupiać, liczyć na coś, na co nie ma co liczyć. Polska się nie odbuduje na posoborowym zeszmaceniu Polaków z J P dwa na sztandarze. Na ten sposób Polska jest zeszmacona. I pytanie, jak modlitwy mogą być przez Boga słuchane. I są. No to my też prosimy o katolickiego papieża, papieża katolika, świętych, takich, świętego takiego papieża. Prosimy o, o tych, którzy spełniają zewnętrzne znamiona władzy nad naszym narodem, państwem, za nowo wybranego od kilku miesięcy prezydenta, w tym jakiś tam swój udział ja przynajmniej mam. W pierwszej turze głosowałem na pana Brauna, w drugiej na pana Nawrockiego. Cóż może prosty kapłan mówić? No, że jak się było szefem I P N-u i się ma odwagę mówić, nie wiem, czy w obecności, czy bez obecności, na rocznicę, ile to przypadało do osiemdziesiątego roku porozumień sierpniowych Solidarności prawdziwie o agencie Bolku, który jakiekolwiek by miał zasługi, to ta przeszłość się ciągnie za nim, agenturalna przeszłość. Jak te rzeczy się rozświetla i wiele, wiele innych, to być może Pan Bóg daje tego prezydenta po to, by jednemu, drugiemu hierarchowi, hierarsze kościelnemu powiedział, a Sobór Watykański to co to był? No to był jeden wielki spisek. I gdzieś dokumenty na to są. I jakkolwiek by tą sprawę się nie wyjaśniało, kto by ją miał nie wyjaśniać, to jeżeli ten człowiek jest katolikiem, mówię o prezydencie państwa polskiego, ma obowiązek, mając kompetencje historyka do tego szefa I P N-u, powiedzieć, jakkolwiek by nie było z wyjaśnieniem, to pozostałością po soborze, zgniłą pozostałością jest doktryna zniszczona i nowa msza. I tego nie wolno się tykać. To trzeba odrzucić. I do tego trzeba się modlić, żeby w Rzymie był katolicki papież, papież katolik. Bo ten, który o sobie mówi, o którym mówią, że takim jest, mówią, Ale jeśli jest heretykiem, nie może być papieżem. Jeżeli nie jest heretykiem, po co się spotyka z ludźmi o jakiejś kondycji homoseksualnej? Bo zobowiązania są. To wszystko prezydent państwa, jeżeli chce iść drogą świętości, musi stawiać. Nie patrząc, czy prezydentem będzie jeden dzień, czy tydzień, czy rok. Nie patrząc, czy dobro narodu się tego dopomaga, czy nie, dlatego że dobro narodu nie stoi nigdy wyżej niż sprawa zbawienia duszy człowieka, każdego. A zbawienie duszy Polaków zależy od tego, czy my się oderwiemy od fałszu zmutowanej wiary. Jeżeli nie chcą udziału w tym mieć hierarchowie kościelni. Słyszałeś w Polsce hierarchę kościelnego, który kazał podważyć Sobór Watykański drugi ad genere? Bo takim jest ksiądz arcybiskup Carlo Maria Vigano, ale to nie jest Polak. Jest ekskomunikowany. W Polsce nie ma żadnego. Ty kazałby zrewidować Sobór Watykański drugi na sposób, że jest do odrzucenia. On i jego zgniłe skutki. Jeżeli byśmy chcieli widzieć świętość tego człowieka, o prezydencie państwa polskiego mówię, to zasłużyć się może na każdym polu. Pytanie, od którego zacznie, na którym skończy. Ale to pole kościelne pozostaje także pod ręką tego człowieka. Mimo że bezpośrednio władza prezydencka temu nie służy, ale świętość domaga się w każdym obszarze, w którym dla człowieka ewidentnie pokazuje się, że coś jest jako zło, sprzeciwu. I nie może człowiek, który ma wykształcenie historyczne, był szefem I P N-u, nauczono go grzebać w dokumentów, sprawę soboru traktować jako sprawę to jest kościelna, więc tam, że tak powiem, machloje, to jest sprawa kościelna. Absolutnie nie. To był jeden wielki spisek, jeden wielki Amber Gold i nie ma swojego końca, ma swoją kontynuację i swoich udziałowców. dwadzieścia siedem lat na stolicy rzymskiej człowieka, który był z Polski. Jeżeli on się nie przysłużył odrzuceniu nowej mszy, odrzuceniu posoborowego nauczania, to człowiek, który nie jest papieżem, jest prostym prezydentem. Powinien przynajmniej powiedzieć, gdybym mógł, to bym uczynił, a na pewno chce. Wyjaśnienia sprawy, cóż tu wyjaśniać, odrzucenia zgniłych skutków soboru. Tą sprawę może podnieść jako prezydent Polski. Zobaczymy, jak długo będzie, ilu katolików przy nim stanie. Żebyś stanął wtedy przy nim ty. Jeśli ten człowiek ma być święty i drogą świętości iść, bo łatwo jest komuś w gębę napchać, Łatwo jest pójść na stu czy na tysiąc jako mężczyzna, że i niech mnie za, zatłuką, ale trudno jest stanąć z prawdą wobec tych, którzy się jej sprzeciwiają. I po tym poznasz wielkiego człowieka, że może być przeciwko niemu stu i tysiąc. On będzie mówił prawdę. Sobór Watykański drugi to był jedny wielki spisek i to jest ważniejsza sprawa niż reparacje od Niemców. To jest ważniejsza sprawa odzyskanie Polaków do wiary katolickiej z posoborowego zaćmienia, zahukania, zafałszowania niż pieniądze od Niemców.